Ale dziś piękny dzień. Czemu ja jestem w próżni? O, ja pizgam, gdzie ja jestem?
Jesteś w mojej próżni, w której nie wiem, czemu
W ogóle pogody nie ma. Nie wiem, co robi dalej. Czekać chyba. Kurwa, w Afryce wody nie ma, susza, a tu kurwa patrz.
Ej Oliver, co my tu robimy? A jesteśmy tutaj, bo potrzebujemy cyborga i jego czołg, bo tak się wydostał z próżni.
Siema wszystkim.
Siema, chodź z nami, nie mamy czasu. Dobra kurde, idziemy do tego Tak już lecimy, fruenimy fru. Dobra, lecimy. Dobra, niestety już się stąd nie wydostaniemy, lol.
Dziś sobota, więc wypada zapierdolić mega włada. Już podjeżdżam pod remisę, na kozaku kurwa widzę i wyliżę każdą niunię.